Boję się, że jest martwy. Boję się, że ta wiewiórka jest martwa, bo po prostu nie reaguje na, na żadne hałasy. Po prostu nie wiem. I pod światło nie widzę, czy to... Przestań, Haps. To jest tuż za... Jonasz. Malutka. Zwierzątko. Dobra. Jadę, drap pokazał. Drap pokazał tę wiewiórkę, więc już sama po prostu nie wiem. Wydaje się większa. Chodź, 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 chodź. Rusza się, rusza się. To tyle widzę, że się rusza. Chodź, kochanie. Chodź, kochanie, do mnie tu. Przestań. Wiewióreczka. No dobra, nie wiem co robić. Idę. Drap tutaj. Ogon do góry. Kolor się zgadza. Moim zdaniem jest większy, no ale... Ale nie wiem, nie wiem. Nie może to być matka. Może to być wiewiórka do zamieszkania. Może być kandydat obojętny do zamieszkania w tej budce, no. Chodź, zwierzątko.